Siema, siema, widzowie, witajcie w nowym odcinku z Clash Royale. I dzisiaj jest part dwa y, tych najdroższych deków w grze. A więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, w górę, a już nie przedłużam. Dobra, nie wiem, możemy sobie wybrać jego, bo on jest drogi nawet. Jego. I najdroższą kartę w grze. Nie wiem, czy jest najdroższa, ale chyba jest. Oho! Pim. Czekaj, jak tego zrobię. Nie, to nie ma znaczenia. Dobra. Yy. Hmm. Jeszcze coś z tego wysokiego levelu. Takiego. Dobra. Yy. No, jak widzicie, jest drogi. Jeszcze to. P K. To. Skończyłam. Jest drogi mega. Czekaj. Dobra. Yy, dajmy sobie tak. Z jakiegoś wysokiego levela. Nie, dobra. Czekajcie, widzowie. Yy. Dobra, dajmy sobie jego. I jego. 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 Nie, on jest drogi. W sensie nie jest drogi, tylko stali nawet. No. Tu. Nie, to wszystko psuje. Dobra, dajemy sobie już. Teraz dajmy y, tego tam. Jest już chyba drogi. Nie no. Mogło być taniej. A poza tym w tamtym odcinku był chyba tańszy dek nawet. Więc no. I patrzcie, jak się... Nie no, nie, nie ładuje się jakoś tam. I co jest? Nie, przegram. Przegrywamy. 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 Chociaż nie wiem. Może... Może coś się jednak stanie z tym.
Dobra. Yy, dajmy sobie tak. Dobra. Już. Dobra. Już ich raczej zabijamy. Dobra. Yy. Czekaj. Dobra, tak sobie dajemy. Dobra. Yy, dobra. Mm, super spicy jest. Na P. Ej, szkoda, że nie ma postaci Brainrota w Clash Royale. Nie ma Tralala Tralala jako postać. Ej, widzowie. Dajcie znać w komentarzach, czy fajna była taka współpraca. Ja przegrałem, bo był za drogi deck, ale fajna była taka współpraca Brainroty z Brawl Stars lub z Clash Royale na przykład. Ej, mogła dojść taka postać współczesna. Yy, w sensie taka no, yy, że to jest Tralala Tralala i Bombardino Crocodilo. Dajcie znać w komentarzach, czy to by był dobry pomysł, czy zły. Dobra. Tak sobie dajmy po prostu i... Nie mogę zagrać w takim... Ej, nie, nie mogę. Dobra. Więc nie, czekajcie. Yy, Rowliego. Lustro. I ją. Dobra, jeszcze mogę dać tego. Nie, nie mogę. Zawiam. Nie no, nie mogę. Policja. Dobra, czekajcie. Może coś obok Rowliego. Gdzie jest Rowli? Ale tak już go wzięłam. Dobra. Czekajcie, kogo jeszcze tu można dać? To. Oraz ją. Nie no. Dobra, jak zrobię deck, to wam powiem. Ej, dobra. Jest tego prawie sześćdziesiąt. Więc no, sprawdźmy, czy to jest drogi, czy nie. Yy, dobra, lecimy. Dobra. Kom pierwszy coś daje. I dobra. Muszę oszczędzać sobie ten deck.
Bo jak widzicie. Yy, dobra.
Let's steal the show.
Dobra, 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 dobra.
You want to win the crown for me?
Ej, czekajcie.
Really?
Trzeba zrobić tak. Punkt, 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 punkt. Nie, nie, nie. Hej, dobra, widzowie. Trzeba, no, ich pokonać. Jak to? Bum. Dobra. Ej, dobra, jak on wybuchnie, jak jego bomba tam wybuchnie, to ona mega dużo zadaje. Widzowie już... Nie! Nie, nie, no, już bym, już bym wygrał, no już, widzowie. Już bym wygrał. No ale dobra. Ym, hmm, hmm, hmm. Ej, dobra. Hmm, co to jeszcze może być? Dobra. Y, no to by był koniec odcinka. Więc widzowie, pa!